Cześć kochani, witam Was w czytaniu pod tytułem Wybierz kartę. Teraz mamy czytanie dla osób w związkach, w stałych związkach, już w jakichś takich bardziej określonych relacjach. E, czytanie pod tytułem Wybierz kartę polega na tym, że wybieracie po prostu stosik kart, albo wybieracie ten z kamieniem takim, to jest chyba lapis, tak trochę wygląda jak lapis, ale jest taki zbyt szklany, więc nie jestem przekonana. Więc zaczynamy. Lapis, cytryn i tygrysie oko. Mamy trzy opcje, wybieracie jedną, po prostu tą, do której czujecie największe przyciąganie. Zasada bardzo, bardzo prosta, myślę, że nie, nie będziecie mieć z nią żadnego problemu. E, przemyślcie, możecie sobie zapauzować filmik, zastanowić się, który kamień po prostu do Was przemawia, albo która, e, która, który stosik kart jest dla Was najlepszy. I po prostu później wchodzicie w opis, klikacie w czasówkę i przenosi Was ta czasówka do odpowiedniego momentu tego otóż filmu. E, czy, czy, e, matko, czytanie <laughs> jest e, jakby bez ram czasowych, może rezonować na tę chwilę, może rezonować na późniejszą, mogło też działać w przeszłość. E, ale to jest takie czytanie no, bardziej walentynkowe, jako bonus dla Was, kochani, e, dla wszystkich osób, które mnie tutaj wspierają, subskrybują, komentują. Także pamiętajcie też o tym, bo zawsze jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że już wybraliście swój kamień. E, zaczniemy od lapisu. To będzie pierwsze, potem cytryn, a później tygrysie oko. Zobaczmy, co tam będzie u Was. Cześć kochani, widzę, że wybraliście lapis lazuli, także zobaczmy, co, jakie karty kryją się pod naszym lapisem. Dobrze, sprawdźmy to. Uhu, dziesiątka kielichów, no to jest naprawdę szał ciał. Po prostu jest wielkie szczęście i spełnienie, dopełnienie pewnego cyklu, ale też karta szczęśliwej rodziny. Więc jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy znaleźliście się z odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu, to ta karta powinna Wam je po prostu rozwiać momentalnie. Też jest to karta, która zwiastuje dzieci, więc bardzo możliwe, że jeżeli jeszcze nie macie dzieci, to myślicie o tym. To jest większa stabilizacja. Także bardzo możliwe, że jakiś dom albo jakieś większe y, zakupy ze swoją drugą połówką będziecie czynić w najbliższym czasie. Widzę też dwójkę kielichów, czyli no braterstwo dusz, taką... To jest taka trochę, to są tacy trochę kochankowie z małej arkany, także nie zdziwiłabym się, gdybyście po prostu ze swoją drugą połówką czuli się jak naprawdę bratnie dusze. Jak osoby, które po prostu zawsze miały się spotkać, rozumieją się czasami bez słów i, i wszystko po prostu jesteście w stanie No, jesteście całkowicie w stanie zrozumieć tą drugą osobę. Także taki związek po prostu to jest coś, co, o czym wszyscy marzą i, i po prostu ze świecą, ze świecą szukać. Mamy pazia y, kielichów. Bardzo możliwe, że y, w najbliższym czasie, jeżeli jeszcze, jeszcze do tego nie doszło, y, padnie jakaś oferta. Czy to mogą być oświadczyny? Bardzo możliwe. Na pewno jakiś większy plan, na pewno jakiś większy plan, coś, coś nowego, powiew świeżości w, was, w, waszym, w waszym związku. Także jeżeli jakiekolwiek wątpliwości mieliście przez, e, przez ostatni czas, albo myśleliście, że wasz związek stoi w miejscu, no to to naprawdę ruszy i będzie, będzie się po prostu działo. Ale po prostu pozazdrościć, bo taka energia to jest coś wspaniałego, znaleźć swoją bratnią duszę i, i chcieć z nią przeżyć reszt, resztę życia, no pozazdrościć. Możecie mieć do czynienia z, ze znakiem wodnym, bo mamy tutaj w obec, obecnej chwili mamy same kielichy, także ryby, rak albo skorpion mogą być grani w tej sytuacji. Widzę też kartę tu i teraz, także myślę, że to będzie, będzie jakaś spontaniczna decyzja, która otworzy Wam drzwi na coś nowego, na nowe możliwości. Bardzo możliwe, że to będą to oświadczyny, taki po prostu dostałam taką, taką energię tutaj. Jak nie, to nawet mały gest w stylu zamieszkaj ze mną, bo bardzo możliwe, że coś takiego tutaj z tą dziesiątką kielichów może nam się pojawić. Mamy też drzwi, więc otwieramy drzwi na nowe, na nowe po prostu. I żyjemy tu i teraz. To może być decyzja po prostu bardzo, bardzo spontaniczna, która pociągnie za sobą konsekwencje, ale takie cudowne konsekwencje. Ten efekt tej decyzji będzie, będzie wspaniały. I widzę też, że to bardzo możliwe, że wasz związek może być już takim związkiem dość dojrzałym, bo mamy i przeszłość, i przyszłość, także są drzwi otwarte są w, w, jakby w obie strony. To jest, że y, macie ogrom, ogrom, il, ogromną ilość wspomnień wspólnych. Mm, bardzo możliwe, że już znaliście się jako dzieci, albo, albo nawet w poprzednim życiu, jeżeli w coś takiego wierzycie i jeżeli to jest po prostu, um, to spełnia jakby wasz, no, to po prostu pokazuje, że no, gdzieś się zapętliłam, sorry. Dobra, nieważne. E, no i mam ostatnią kartę, no i w sumie to jest to, to o czym mówiłam. Mamy nie bój się kochać. Jesteś, jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny, otwórz swoje serce na to, żeby otrzymywać i, dos- i, i dawać miłość. Mm, I to jest ta największa, najwyższa energia, jaką możecie po prostu mieć. Ta energia takiej Czystej, nieskazitelnej miłości. I z tą osobą stanowicie po prostu dwa puzelki. Dwa puzelki, które po prostu do siebie absolutnie pasują. Możliwe, że jesteście po prostu z dwóch różnych planet. Możecie po prostu mieć sytuację, gdzie, gdzie totalnie gdzieś tam odbiegacie swoją wizją, ale gdy przychodzi do, co do czego, to potraficie zagrać. Potraficie zagrać i no i to, to jest coś wspaniałego, naprawdę. Jeżeli to jest Wasze czytanie, to pozazdrościć. Może też rezonować w przyszłość, no ale no, skupiamy się teraz najbardziej na tym, na tym tygodniu. Także jeżeli to z Wami nie rezonuje, sprawdźcie inne czytanie. Ale życzę każdemu, żeby tak się, tak się, tak się działo, tak tutaj, jak w tym scenariuszu. Dziękuję bardzo, moje lapiski. I teraz przechodzimy do drugiego, do drugiej, do drugiej, do drugiego stosu kartek. Cześć kochani, witam grupę, która wybrała cytryny. <laughs> Jak to kolej, to brzmi. Piękny kamień z takim żółtym przebarwieniem. Mam nadzieję, że czytanie będzie z Wami jak najbardziej rezonowało. To jest czytanie dla osób już w związkach, w, po prostu w jakiejś relacji. No i zobaczmy, co te karty mają dla Was, jakie wiadomości. O wow, mamy świat! Świat stoi przed Wami otworem. I, i w tym związku możecie się czuć bardzo, bardzo spełnieni i tacy zaangażowani. I po prostu ta osoba, z którą jesteście, mm, Was bardzo dopinguje. Zawsze jest po Waszej stronie i, i to Was po prostu tak bardzo, bardzo napędza. Wy równie dobrze możecie być tą osobą. Nie zdziwiłabym się, jeżeli to Wy jesteście tą osobą, taką cheerleaderką albo cheerleaderem, który yy, wspiera taką, takim dużym dopingiem. No i mamy wiarę, naszą, naszą gwiazdę. Możecie mieć do czynienia z wodnikiem, możecie mieć do czynienia z lwem. Em, także z, bardzo, bardzo ciekawa tutaj energia. No jest wiara, wiara w coś, w przeznaczenie, bym powiedziała. Że to, że wy się spotkaliście, to wcale nie jest, nie jest przypadek. Mm. I po prostu trzeba uwierzyć w to, że, że dopełniacie się, dopełniacie się po prostu w, no, na wielu płaszczyznach, na wielu płaszczyznach mm, i dopingujecie się, motywujecie się nawzajem. Widzę też rycerza różdżek, możecie mieć do czynienia z znakiem e, ognistym, czyli strzelcem bądź e, baranem, bądź lwem, nie zdziwiłabym się. Mm, ale to jest nowa energia. Hmm. To jest bardzo, bardzo ciekawa, ciekawa sprawa. Nowa energia. E, bardzo możliwe, że po prostu będziecie poznawać siebie na nowo ze swoim partnerem. A jeżeli nie, to widzę, że może, może wy kogoś po prostu poznacie nowego. To jest ciekawe.
Oho, i tu mamy kartę, która jest, która po prostu mówi o odejściu. Więc bardzo możliwe, że mimo tego, że z tą osobą, z którą teraz jesteście, jesteście dla siebie takim ogromnym wsparciem, ale mam wrażenie, że ten związek możliwe, że jest bardziej przyjacielski niż, niż romantyczny, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. I bardzo możliwe, że pojawi się ktoś u Was w życiu, z kim będziecie chcieli po prostu uciec w nieznane, odejść w nieznane. Hmm. Na sam koniec mamy, mamy kartę, mm, która mówi o leczeniu jakichś, jakichś rodzinnych e, problemów. Mm. I że Twoje życie emocjonalne, miłosne będzie, będzie czerpało, będzie coraz lepsze, jak wybaczysz swoim, e, swoim rodzicom albo swojej po prostu rodzinie. E, także nie zdziwiłabym się, gdyby, gdybyście po prostu, gdyby to znaczyło też, że e, te time to go oznaczałoby, że po prostu czas odpuścić jakieś przeszłe sytuacje i skupić się na tym, co jest teraz. I bardzo możliwe, że wasz teraz, ten partner, z którym jesteście, bardzo możliwe, że ten wasz związek jest też nowym związkiem. Też jest, e, nie widzę tu dużego e, jakiegoś doświadczenia związkowego, e, ale bardzo możliwe, że ta osoba po prostu was dopinguje, żebyście, e, żebyście uleczyli swoje relacje rodzinne. Może mogą być to relacje z ojcem, z matką, e, z kimkolwiek. Mm, tak, aby po prostu, abyście mogli ze swoim partnerem iść w kierunku stworzenia własnej rodziny. I, i mam wrażenie, że, że ta osoba ma w was bardzo dużą wiarę i wie, że, że to jest to, czego wy potrzebujecie. Może wy nie jesteście tego świadomi, że, że po prostu potrzebujecie mm, z, pogrzebać jakieś stare sprawy i zapomnieć o tych sprawach, tylko jest po prostu... I, bo, i wy może nie jesteście świadomi, ale ta osoba doskonale o tym wie. Bardzo możliwe, że dzielicie podobne doświadczenia życiowe i ta osoba już sobie z tym poradziła, a wy jeszcze nie. Dlatego nie jesteście na tym jakby samym etapie z, w tym, w tym waszym związku. Także czas odejść nie musi wcale oznaczać, że czas odejść od, od tej osoby, a czas odpuścić przeszłość, odpuścić swoje poprzednie mm, relacje i się wyleczyć. Ta osoba może być waszym właśnie takim cheerleaderem czy liderką. Nie zdziwiłabym się. Eee, ale równie dobrze to może być nowa energia. Jednak dalej skłaniam się ku temu, że to jest ta osoba, która was popchnie do akcji, do tego, żeby zakończyć pewne, pewne sytuacje. Tak to widzę. E, dobrze, kochani, mm, dziękuję Wam za to czytanie. Dajcie znać, czy rezonuje. Jeżeli nie, Spróbujcie jakiegoś innego czytania. <laughs> Dobra, dzięki bardzo. I teraz zaczniemy, o, zaczniemy z tygrysim okiem. Dzięki! Cześć kochani, witam grupę numer trzy, grupę, która wybrała tygrysie oko. Yy, nasz taki cudny kamień. Zobaczmy, co u Was. Mamy, uhu, sąd ostateczny, to nieźle, od razu z grubej rury. Siódemkę kielichów, króla mieczy, jakby zmianę kierunku. Hmm. I na koniec przyciąganie, czyli przyciąganie romantycznej miłości poprzez życie chwilą. Dosłownie tak to, tak to, taki ma to wydźwięk, taki, takie odetchnięcie, głęboki wdech życia. Taki, no fajnie to wygląda. No ale dobra, z tego co widzę, mamy sąd ostateczny e, i tą siódemkę kielichów, i też króla mieczy i zmianę. No ja bym powiedziała, że bardzo możliwe, że związek, w którym jesteście, już Was nie satysfakcjonuje. Bardzo możliwe, że dowiedzieliście się czegoś, bo mamy ten sąd ostateczny, dowiedzieliście się czegoś o swoim partnerze, czego nie chcieliście wiedzieć, ale ta wiadomość była po prostu potrzebna. Ta wiadomość była po prostu potrzebna, aby, aby zakończyć. Mo, bardzo możliwe, że ta osoba jest totalnie niezdecydowana i nie wie, czego chce i po prostu przebiera w różnych opcjach i, i zmienia, że tak powiem, partnerów jak rękawiczki, bo też to, to tutaj widzę. Um, Także moją radą tutaj jest po prostu zerwanie bandaża, czyli jak najszybciej pozbyć się, e, pozbyć się bólu, po prostu bardzo takim gwałtownym ruchem go oderwać. Poboli i przestanie. E, w tej chwili tak to u Was widzę. E, no te, ta siódemka kielichów może też świadczyć o tym, że to Wy macie sporo opcji i dostrzegacie, że jednak ktoś na przykład bardziej do Was pasuje, ktoś bardziej jakby spełnia Wasze, nie chciałabym używać słowa wymagania, ale mm, pewne Wasze, no takie marzenia, nie? No bo Wy, bo widzę, że możecie marzyć o kimś, a ta osoba, z którą jesteście teraz, no raczej to było, to była relacja z rozsądku, bym powiedziała, razem z tym naszym tutaj sądem ostatecznym i tym królem mieczy, aniżeli relacja, która nawiązała się w sposób taki bardziej spontaniczny, romantyczny, a tego bardzo chcecie. I potrzebujecie tej zmiany i potrzebujecie tego takiego przyciągania, takiego magnetyzmu, tej chemii, tego, co, co nie da się udać z kimś. Mm, Nie da się tego po prostu udawać i mówi, że tak, że nie wiadomo, co do tej osoby czujecie, a w gruncie rzeczy to, no to jedna wielka obłuda i to wszystko wyjdzie. Także lepiej wcześniej niż, mm, niż później. Albo, no ale lepiej późno niż wcale, jakby nie było, więc Mm. Ale widzę, że już macie takie myśli, że, że może to nie to i że może powinnam iść w tym kierunku albo powinienem iść w tamtym. E, potrzebujecie po prostu zmiany, potrzebujecie stymulacji, a bardzo możliwe, że po prostu ta osoba e, na początku, nie wiem, była spontaniczna, na początku była, nie wiem, ułożona, po prostu spełniała jakieś wasze, wasze kryterium, czy jakieś takie pojęcie o tym, z kim chcielibyście być. A czas to zweryfikował, czas to po prostu zweryfikował i, i pokazał, że no ta osoba wcale taka nie jest. I jakby no nie ma tego, nie ma tego uczucia, nie ma tej chemii. A wy, mam wrażenie, że właśnie potrzebujecie takiej romantycznej miłości, takiej spontanicznej miłości, takiej, która będzie cieszyła się każdą chwilą i będzie chciała po prostu, będzie chciała cał, ciągłych jakichś, może nie ciągłych, ale jakichś zmian, a nie takiej ciągłej stabilizacji. Mm, mam wrażenie, że wyczuwam w ogóle tutaj waszą może energię takich znaków powietrznych, takich, e, ale no nie wiem, czy to, czy to będzie się akurat do was, do was odnosiło, no ale ten król mieczy bardzo możliwe, bo przecież to jest znak powietrzny. E, także nie zdziwiłabym się, gdybyście po prostu szukali jakiejś innej opcji, jakiejś innej alternatywy, po prostu kogoś, kto będzie, kto będzie was przyciągał, was pociągał, pociągał i z kim będziecie chcieli spędzić mm, chociaż jakąś następną część swojego życia. Że widzę wypalenie w obecnym związku, bo w obecnej relacji i no i brak jakiegoś takiego, takiej dużej chęci do zaangażowania, do dalszego zaangażowania. No ale z tym sądem ostatecznym to właśnie pokazuje taką jasność tej sytuacji. Tu nie ma co chyba za bardzo więcej dopowiadać. Po prostu spróbowanie czegoś nowego. Mamy te, te siedem kielichów. Może wy byście chcieli po prostu wziąć łyka z każdego oddzielnie. Coś nowego po prostu u was jest potrzebne. Zmiana, jak się masz. Tak to widzę, kochani. E, no, mam nadzieję, że czytanie rezonuje. To jest bardzo pozytywne czytanie wbrew pozorom, bo, e, no bo i nie widzę tego, tej chęci, żebyście, że myślicie o tym, że marnujecie czas i jakby chcecie dalej ten czas jakby z tą osobą powiedzmy marnować, bo to jest zbyt mocne słowo w tej chwili, tylko wy po prostu chcecie jakąś zmianę tutaj wdrożyć. Myślę, że to bardzo rozsądna decyzja, no bo warto, warto szukać po prostu tej prawdziwej miłości. A jeżeli coś nie jest tą prawdziwą miłością, to po co? Po co to kontynuować? Tak to widzę. Dziękuję za wysłuchanie, kochani. E, sprawdzajcie swoje i czytania miesięczne, i tygodniowe. Ja jestem na YouTubie, więc zawsze możecie coś, jakiś komentarz też wrzucić. Zawsze odpowiadam. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia!